Połóż się wygodnie. Nie musisz już nic robić. Ten moment jest tylko dla ciebie. Zamknij oczy. Weź wolny, miękki wdech przez nos i długi, spokojny wydech przez usta. Jeszcze raz. Wdech. Wydech. Pozwól, aby dzień powoli się kończył. Twoje ciało zaczyna odpoczywać. Rozluźnij czoło. Powieki stają się ciężkie. Szczęka miękka, język swobodny. Ramiona opadają, plecy zapadają się w podłoże. Całe twoje ciało jest podtrzymywane i bezpieczne. Poczuj swój oddech. Spokojny, naturalny. Niech każda myśl, która się pojawia, odpływa jak chmura na nocnym niebie. Nie musisz jej zatrzymywać. Wyobraź sobie delikatne, ciepłe światło. Otula cię jak miękki koc. To światło chroni cię i uspokaja. Z każdym oddechem światło wnika głębiej w twoje ciało. Dociera do serca, do brzucha, do miejsc, które są zmęczone lub potrzebują uzdrowienia. Twoje ciało wie, jak się regenerować. Podczas snu wszystko wraca do równowagi. W myślach bardzo cicho powtarzaj: Jestem bezpieczna. Pozwalam sobie odpocząć. Sen przynosi mi zdrowie i spokój. Jutro obudzę się spokojniejszy. Jeśli pojawi się jakaś myśl, pozwól jej odpłynąć. Wracaj do oddechu, do ciepła, do ciężaru ciała. Noc czuwa nad tobą. Nie musisz już kontrolować. Możesz się poddać snu. Twój oddech staje się coraz wolniejszy, ciało coraz cięższe, a umysł coraz cichszy. I teraz po prostu śpi.